Okej, witam, jestem BartekB321, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Call of Falha. <laughs> Ciągle będę czytał Falha, ponieważ już się do tego przyzwyczaiłem i to jest normalnie na początku to było łamanie języka, więc tak będę ciągle czytał Falha. I dzisiaj jest ze mną nikt, jestem sam, <laughs> kurwa. Więc spodziewajcie się mniej przeklinania. A może nie, więc... <laughs> Więc ostatnio skończyliśmy na tym przewodzie, co nie mogłem tego przejść, bo nie wiem, co zrobić z tą psy ciężarówką na końcu.
Hold on, Jack.
Ja chcę amunicję. Ja chcę, a nie, już chyba wziąłem. Tak, będę ich walił tym.
Get ready, Jack.
Już jestem przygotowany. Czemu tutaj nie może być takiego spowolnionego tempa jak... O, tutaj typ jest. O, headshot! Boom! Ha, nie żyjesz. Wow, wow! Gdzie on jest? Bum, nie żyjesz. Bum, ty też nie żyjesz. You don't say! Czy on jest nazwał tym sacrifice to jest poświęcenie albo ktoś, kto... Co za chuj? Dobra. Ach, weź! To nie fair. Sacrifice to jest poświęcenie albo ofiara. No, on mnie nazwał ofiarą. Ja nie jestem ofiarą losu, tylko ofiarą w sensie ofiarą. Wiecie, o co mi chodzi, no nie?
That was too close.
Oczywiście, wszyscy wiedzą, o co mi chodzi. A, teraz będzie ta, mała. Mała. Cześć, też cię kocham, ale niestety muszę się stąd wypierdzielać, bo cię zabiją. Okej? Mam tylko 10 amunicji do tego i... Okej. Jest 8 pojemności magazynka plus 1 w lufie, więc 9 naboi mam do zużycia. To jest quite nieźle. Całkiem nieźle. Po polsku mówiąc. Aha, <laughs> ja jestem snajperem.
Jack, you better check this out. We can't get past.
Just force your way through.
Kanistry w ciężar... No on mi ewidentnie mówi, żebym zestrzelił tamte te. No. No, czemu to wtedy nie działało? What the f... Wiedziałem, że tak będzie. Zapomniałem się uleczyć, sorry. Nawet nie patrzyłem. <laughs> Szczerze to nie wiedziałem, dlaczego mi się robi ten szary ekran. Damn!
Fuck! I want to die. Okay, so... Zamknij ten program. Fuck damn. Dobra, sorry za to małe cięcie, ale pierwszy raz w moim życiu gra mi się skraszowała i wyłączyła. Więc za dużo nie straciliśmy, bo i tak tutaj byśmy byli. Nie chcę się oglądać. Mam to w dupie. Co ty robisz? Ciekawy by był motyw z tym, jakbym ja prowadził, a
Get us out of here.
Hold on, Jack.
on by...
To what? Whoa!
A on by... A to stąd, okej. A on by strzelał.
Get ready, Jack.
Chociaż on na pewno nie ma umiejętności strzelania. Więc byłoby trochę słabo. No headshot miał być. No coś mi gorzej idzie.
Jeez, Brian, watch the road.
No mnie strzela...
Get us the hell out of here now!
A, okej. Gin, ty szmato. Bo dzięki. Jak mówię gin, to masz ginąć, a nie się bawić. Nie baw się w nieśmiertelnego, to złe. Grozi pochwytaniem przeze mnie. Bom, no ej. Fuck!
Great.
No chodź.
Hurry the hell up, Brian!
Okej.
I'm sitting too pretty back here.
Brian, pośpiesz się do diabła! Strzelaj, kurde, serio. No, headshot, okej. And now... Kolejny. Bum. Headshot.
That was too close.
Headshot. Cześć, mała. Jak się masz? I skoro jej tata zginął, to on też tak jak... Jej tata zginął, to on też nie powinien tak jakby mnie prześladować albo coś? What the fuck, bro? Uspokój się. Ej, mogłem się uleczyć przez ten czas, ale... Fuck! Fuck! Kto by tego przewidział? Kto by to przewidział? No na pewno nie ja.
Dalej! O, zapomniałem, okej. What the fuck, czemu się boisz, bro?
Jack, you better check this out. Can't get past.
Oh, hell, just force your way through.
It's too dangerous, Jack. The canisters on that truck are explosive.
Fuck! Czemu to nie działa?
Do something about that truck, Jack!
Okay, that's cool. You can go now. Okay. Nie, no nie! Czemu że już nie? No nie, to nie fair. What the fuck? No nie! Sorry za ten pisk, ale musiałem. Sorry, naprawdę. Don't let us escape him!
Get out, Jack! The old fishing cannery is just around the corner.
No dobra, już
Hurry up!
But it's swarming with the Order.
wysiadłem.
Just find Ruth. I'll meet you at the other side.
What the fuck, bro? Nie martw się, nie, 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 nie martw się. Don't worry about it. Just don't worry. Fuck. <gasps> Rewolwer! A, kurczę. Nie to, nie to, nie to, okej. Naboje do rewolweru. O, tak. No, ej! Ja się tak nie bawię. Czy nie powinien trzymać rewolweru jedną ręką, jakby... Au. Nie pozwólcie mu uciec. Ale fajnie powiedział. Don't let him escape. Tak jakby był odduszony. No, come on. Come on. Come on, bro. A gdzie on spierdzielił? Na czwórce mam rewolwer. Rozdzielić się. Fuck damn, nie zauważyłem go. <laughs> Że ile mam? Pojemność broni 6. No faktycznie. Like a ninja. Like a freaking ninja. Bom. Twoja śmierć. What the fuck?
Chcę mieć rewolwer. Rewolwery są fajne. I Tommy Guna też chcę. Bo Tommy Guny też są fajne. Nie powiem, że... Ruf. A nie, to nie ruf. A jednak to ruf. Powinien się o ten uleczyć, ponieważ trochę kuleję. Co mi przeszkodzi w odzyskiwaniu ruf. Żeby Barnham się z nią O Jezu, ryby, mniam. Może będę chodził z wyciągniętą bronią, to mi pomoże. Fuck, ktoś tam jest. Fuck, on tutaj przychodzi. Bum, nie żyjesz. Ty się nie ruszy. Czemu nie mogę zbierać ich broni? To nie fair. Też chcę tak umieć. To nie fair. O, wow, ja myślałem, że to koło to jakiś... No, potwór. Tak, potwór. O, widzisz, trzyma ją prawą ręką. Choć rewolwer. Zawsze myślałem, że to jest lewolwer. I to jest rewolwer. Cholernie trudno to powiedzieć. Wylewolwerowany rowerowiec. Napiszę to w opisie, żebyście mogli sobie się poplątać język sobie. Nikt mnie nie zauważy! Nikt mnie nie zauważy, bo jestem ninja. 'Cause I am freaking ninja. Ona jest na górze, tak? Fuck. Ich jest dwóch. No z pięcioma dałem sobie radę, to i z dwoma dam, ale... I tak trochę tak. Do dupy. Nie mogę nic, mogę...
This old fishing net has seen better days.
<laughs> Lepsze czasy. Zapewne. Gdybyś mnie nie okłamał, no nie, Jack? Ja nic nie słyszałem. Headshoty zawsze spoko. O kur... Tam jest kolejny. Coś ty powiedział? What the fuck? What the fuck? To był ten rybo... Coś tam. To był rybo człowiek. Lubię rybo ludzi. Są słodcy. No boję, jak miło. He is kinda sexy. Kind of sexy. Chyba. Kinda sexy, tak.
Ryboludzie są fajni, bo wyglądają grubo, przez co nie czuję się taki gruby. Co jest fajne. Bo naprawdę przydała by mi się latarka. Ach, fuck. Co mi zaraz tutaj wyskoczy? Zapewne nic tutaj nie znajdę i tylko niepotrzebnie szedłem przez ten głupi labirynt. Choć to nie był labirynt, tylko prosty korytarz, ale... I tak to był labirynt. Okej, więc tutaj ktoś będzie, tak? Po co on tu sprawdzał pokój, jak... Ach, oni dla mnie nie mają sensu. You're dead. O kurde. Już nie słyszę więcej kroków? Okej. Here we are. Coś tutaj ciekawego? A nie, tylko chłodnia. A nie, to sól. Prawdopodobnie. Coś słabo się czujesz. Ulecz się, bo to jest bardzo potrzebne. To jest sól prawdopodobnie, bo wątpię, żeby tutaj coś chodziło. Nie, najwyraźniej to jest lód.
Nothing of interest.
Lód. Powiedz mi, że to jest lód. A nie sól. Bo coś nie dowierzam. No, naboje. Naboje w chłodni albo... Fuck all the bitches! Fuck all the bitches! Fuck all the bitches! Mhm. Come to mommy. Yeah, bitch. Ciekawe, czy mogę teraz być. Ha! Oczywiście, że nie. Na którym mamy? Czekaj. Mamy jedynkę, ten, no, crowbar, łom, trójkę mamy pistolet, czwórkę rewolwer, piątkę strzelbę i siódemkę Tommy gun. Myślę, że będziemy musieli rozbić to. A ja chcę więcej amunicji do Tommy Guna. A poczekajcie, ja to gdzieś widziałem. Gdzie? O, tam właśnie, właśnie tam. Czy nie jestem ślepy, jak miło. Jest! Pierwszy raz wybijam szybę. Znowu ktoś malował pentagramy spermą. Jakieś spocone, satanistyczne świnie. O, jesteśmy bezpieczni, jak miło. Dobra, bez siódemkę. Bitch. Teraz nikt mnie nie podskoczy, bo jestem szefem mafii. Jestem szefem mafii i się z tym dobrze czuję. Ja się z tym dobrze czuję, bo ja jestem szefem mafii.
It's locked.
Oh, what?
Haha. Trep, trep, trep.
It's locked.
Prawdopodobnie...
Nothing of interest here.
Jak to zamknięta beczka? To dziwne. Ciekawe, czy mogę to wyłamać crowbarem. Ach. Wyłamcie się, głupie drzwi. Dobra. Nieważne. Ile mamy amunicji? Najwięcej na razie mamy do rewolwera, więc z niego to też będziemy korzystać. Czemu przeładowałem jak ten idiota? Okej, prawdopodobnie nie. Nie. Możemy co najwyżej zgwałcić deskę, ale nie możemy po niej wejść. Co jest... Mam mieszane uczucia co do tego. Okej, so... Au, no nie wiem, że złamałem nogę. No. Ty, on ma zielone oczy. A nie, niebieskie. <laughs> Daltonista zawsze spoko.
It's locked. It's locked.
Jak to? Fuck you. Muszę to otworzyć. Rozwalę to. Bo. Marnowanie amunicji też spoko. Co ja mam tutaj do kur... nędzy zrobić? Czekaj. Czyżby? Czyżby na serio będzie... Czy to byłoby tak zaawansowane? Nie, jednak nie jest. Co mnie dziwi i niepokoi, i martwi, i wkurza, bo nie wiem, co zrobić. Ale jestem duży. Duży jak te drzwi, a te drzwi są małe, więc... Ale by było hardkorowo, jakbym mógł rozwalić beczki. Na pewno coś się musi stać. Aha, ale wszystko co tutaj... Okej. Nie mam pojęcia, co to trzeba zrobić. Pewnie znowu zapomniałem klucza jakiegoś wziąć. Co by mnie nie zdziwiło, tak szczerze mówiąc.
The netting is ragged and frayed from frequent use.
Częstego używania. Ja nic. To znaczy, wszystko rozumiem. Fuck. No tutaj muszą być klucze. Muszą, albo ich nie będzie, co będzie smutne.
Ale fajny dźwięk wydawają te. Powinienem mógł tu wejść i pod tymi schodami, czy tam deskami powinny być amunicja do Tommy Guna, więc nie mam pojęcia what the fuck is going on. <clears throat> Byłem tam na górze? Aha, <laughs> okej, stamtąd przyszedłem. W sensie przed chwilą stamtąd przyszedłem. Are you fucking serious? Tutaj nie ma żadnego klucza. Żadne, tylko ryby są. Wątpię, żeby ryby sprawdzały się jakby jako klucz. Fuck damn it. Damn it. Potrzebuję klucza. Epicki tekst z tego, z Diablo 2. Znaczy ma psy. Nieważne. Może tutaj będą jakieś klucze. Może w tych rybach będą jakieś klucze. No bo cholera coś muszę...
It won't open.
Och kur... Jakoś to muszę zrobić, no nie? 1, 2, 3. Tam będzie na pewno 4 i 5. Bo jestem mądry. <gasps> Nie ma 4. Czyli jest tak nie będzie. <laughs> Czyli jednak nie jestem mądry. Damn it. Całe życie żyłem w kłamstwie! Nie! Oni mnie oszukali! Fuck damn it. Może puszką to otworzę.
Can't see anything of use.
No, puszka nie jest użyteczna. Pięciokątna puszka nie jest użyteczna? Chyba ci porąbała, człowieku. Jeśli myślisz, że takie te psy. Nie znasz się. Może jakieś zawiasy, nawiasy. Damn it! Ja za pojęcia, co tu trzeba zrobić. Ale wybijanie sobie było spoko. Szkoda, że te się nie da zbić. To by było już za fajne. Cholera, nie mam pojęcia, co tu zrobić. Chwileczkę. Okej, już jestem, wydawało mi się, że coś słyszę. Ale nie. To tylko ta gra tak na mnie działa. Trzeba do cholery jasnej, nie ma tutaj nic użytecznego typu klucz. Albo wy... No ja mam tylko naboje, co... Księgę Dagona, ale <laughs> psy, one się nie nadają na klucz. Już to będzie, nie. Wydaje mi się, że tutaj mam coś zrobić, bo tutaj jest tak czarno. Czarne rzeczy są fajne.
Ewidentnie potrzebuję latarki, które jeszcze nie wynaleźli. A nie, żarówka jest, więc latarka też powinna być. A poza tym oni trzymali latarki, więc... Nom, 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 nom.
This old fishing net has seen better days.
Każda pamięta.
It won't budge.
Nigdy nie zapomni. Ona wie, co z nią robiłaś. Co z nią robiłeś. Aś, eś, nieważne. I fucking knew that! Powinienem wyciągnąć jakąś lepszą broń typu rewolwer. Where the fuck am I? Nikogo tutaj nie ma. O, apteczka. Klucze! I teraz mnie coś zaatakuje. Więc wyciągnę to mi da już.
Jack, I'm up here.
O, już myślałem, że ktoś mnie zaatakuje. Wiedziałem.
Ruth, what the hell are you doing up there?
I must have been followed. They stormed inside just moments ago. There was gunfire outside.
Serio?
I only just managed to climb up here and threw the ladder down to escape. I'm trapped up here, Jack.
Idiotka.
The door's padlocked, and this ledge isn't going to hold for much longer. I don't want to die, Jack. Help me!
Skocz mi w ramiona.
Keep back! I'll figure something out.
I can hear something.
Fucking knew that. Ej, tam jest ten. Fuck you! O, pff. Czemu on mi automatycznie nie podniósł tego? Bum, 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 bum. Jestem fuck. Jestem fuck. I'm freaking mafioza. What? <laughs> No come on, czemu przeładowywałem? Czemu przeładowałeś? Fuck this shit. Follow me to the sky.